Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Dzień doberek, doberek wam wszystkim. Witam was serdecznie. Dziś we filmie będzie mowa o chorobach drobiu. Myślę, że to temat ciekawy, co dla niektórych, bo wiele osób się boryka z tymi problemami, z tymi chorobami kur i nie wie wiele osób, jak sobie z tymi chorobami radzić, jak im zapobiegać. Także o tym w dzisiejszym filmie, dlatego nie przedłużając, zapraszam Was serdecznie do oglądania tego filmiku. Powiem tak na samym początku. Najczęściej kury nioski mogą zapadać na choroby bakteryjne, wirusowe oraz pasożytnicze. I oto jak dostrzec objawy choroby oraz jak leczyć oraz co najważniejsze, jak im zapobiegać. Na samym początku zajmiemy się chorobami bakteryjnymi. Choroby bakteryjne są najczęstszymi obok chorób wirusowych przyczynami upadków drobiu. Choroby kur zaliczane do tej grupy to tyfus kur, salmonelloza, pastereloza, kolibakterioza, mykoplazma, mikotoksykozy i gruźlica. Także to są najczęstsze choroby, które występują u drobiu. I teraz odpowiem Wam na pytanie, czym jest tyfus kur. Więc tyfus kur jest chorobą, która najczęściej pojawia się w pierwszych dniach nieśności stada na fermie. I do zachorowań tyfusem dochodzi poprzez kał, czyli odchody, kurz, środki transportu, sprzęt, wodę, paszę, a także pracowników fermy.
A bakterie wnikają do organizmu zwierząt, ptaków bezpośrednio poprzez układ oddechowy bądź też pokarmowy, czyli to, co tym, czym oddychają, to też ma wpływ i oczywiście układ pokarmowy, czyli to, co jedzą. Czyli może być nawet zarażona pasza lub ziarno. Także też ma na to ogromny wpływ. I między innymi dlatego czynnikami sprzyjającymi rozwojowi choroby jest brak przede wszystkim higieny i dezynfekcji kurnika, a także kurom towarzyszy stres i przebywanie w zamkniętych klatkach. Czyli też mogą się nawzajem pozarażać, gdy przebywają w zamkniętych klatkach lub gdy towarzyszy im stres. Teraz powiem Wam, jakie są charakterystyczne cechy tej choroby, czyli tyfus kur. Charakterystycznymi objawami choroby jest przede wszystkim zmniejszenie ilości pobieranej paszy bądź innego pokarmu przez kury bądź drób ogólnie. Ptaki stają się osowiałe, a ich pióra są nastroszone. Dzwonki oraz grzebień zmieniają swój kolor i stają się sine, czyli przybierają taki kolor siny. Nieśność kur staje się mniejsza. Jajka znoszone przez chore kury nioski nie posiadają skorupki lub jest ona zakrwawiona. Czyli znoszenie jaj przez chore nioski. Jajka mogą nie posiadać skorupki lub skorupki są ich takie miękkie, czyli praktycznie nie posiadają lub są zakrwawione, krótko mówiąc. I w przypadku tyfuza kur śmiertelność w stadzie oscyluje na poziomie od 10 do 15%, a w przypadku stwierdzenia choroby leczenie postępuje poprzez stosowanie chemioterapeutyków, czyli higiena i dezynfekcja kurników i ferm musi być na dużych fermach i w kurnikach.
Bo to jest bardzo ważne. I to już by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem. Dziękuję moim starym bywalcom kanału i starym subskrybentom. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie i subskrybujecie. I nowym subskrybentom dziękuję, którzy zasubskrybowali mój kanał i oglądają moje filmy, więc wielkie dzięki. Polecajcie i udostępniajcie kanał i moje inne filmy dalej. No i jeżeli macie jakieś pomysły na inne moje filmy, to dawajcie również znać w komentarzach. Ja myślę, że następny film będzie dotyczył kolejnej choroby. Tą chorobą będzie salmonelloza. Myślę, że też temat ciekawy o tej chorobie, bo wiele osób też ma problem z tą salmonellozą. Więc kto będzie chętny, to zapraszam na jutro na film. Także wielkie dzięki za obejrzenie tego dzisiejszego filmu. Ja już się z wami żegnam. Serdecznie pozdrawiam was Wiejska Zagroda TV wraz tutaj z pierzastymi przyjaciółmi w tej zagrodzie. No ja już was żegnam. Trzymajcie się, no i na razie.